Dzisiaj, drodzy, o swoistym castingu, który jest zapisany w Starym Testamencie. Swoistym castingu na króla. Zapraszam Was do rozważań. Samuel przybył do Betlejem, by namaścić króla. Jesse przyprowadzał mu swoich synów, kandydatów na króla. Był dumny z wysokich, wspaniałych swoich synów, którzy po ludzku patrząc rzeczywiście wygraliby casting na króla. Ale Samuel zaczął marudzić. Nie, to nie ten, ani nie ten, ten też się nie nadaje. Czy masz jeszcze jakiegoś syna? A Jesse odpowiada, wstydził się jeszcze jednego swojego syna, Dawida, tego Dawida. No mam, ale on pasie owce. Daj go tutaj. O, to jest właśnie ten, który będzie namaszczony na króla. I yy, Pan powiedział do Samuela takie znamienne słowa. Nie zważaj ani na jego wygląd, ani na wysoki wzrost. To mówił o tych synach, którzy po ludzku patrząc wygraliby casting i przewyższali Dawida w wielu sprawach i aspektach. Nie zważaj ani na jego wygląd, ani na wysoki wzrost, gdyż odsunąłem go. Nie tak bowiem jak człowiek widzi, widzi Bóg. Przypomina mi się Mały Książę i te słowa charakterystyczne. Najważniejsze jest to, co niewidoczne dla oczu. Tak właśnie Pan Bóg patrzy. Dla Niego jest najważniejsze to, co masz w sercu. Może bardzo dbasz o swój wygląd zewnętrzny, ale zaniedbujesz serce. A na tym najbardziej Bogu zależy. Nie na wyniku i efekcie, który jest na zewnątrz, ale na twoim sercu. I Bóg patrzy, na ile ty się starasz dla Niego, na ile Go kochasz, na ile jesteś nieustępliwy, chociaż po ludzku patrząc może nie wygrałbyś żadnego castingu na cokolwiek. Nie ma efektu, nie ma wyniku, nie ma kompetencji, nie ma mądrości, nie ma czegokolwiek. Bóg patrzy na twoje serce, co w nim jest i chce znaleźć w nim upodobanie. Gdy patrzy na ciebie i chce się rozkochać w tobie, to patrzy przede wszystkim na głębię twojej pokory. Tak Jan od Krzyża mówił. Patrzy innymi kategoriami niż ludzie patrzą. Często jesteś oceniany po wynikach. Zrobiłeś coś? Piąteczka, szósteczka. Nie zrobiłeś? Dwuja. Nieważne, że cię nie było stać, nieważne, że nie miałeś czasu, nieważne, że nie masz takiej zdolności, nie jesteś stworzony do tego, żeby matematyczne równania rozwiązywać. Nieważne, dwuja. A Pan Bóg nie patrzy w ten sposób, że dla Niego ważny jest wynik, efekt. Nie. Dla Niego twoje serce jest najważniejsze. A więc, czy się starasz? Czy Yy, rzeczywiście jesteś nieustępliwy w tym, co robisz. Czy potrafisz się pozmagać, potrudzić nawet wtedy, gdy nie masz żadnego wyniku w ręku, nic wymiernego. Całkiem niedawno na Różańcu też yy, właśnie podejmowaliśmy ten temat, yy, że Pan Bóg nie patrzy na wynik, ale patrzy na nasze starania, na trud podjęty dla Niego, z miłości do Niego. I może być tak, że próbujesz dostać się do spowiedzi, nie wychodzi ci. I Panu Bogu nie tyle chodzi, żebyś dotarł do spowiedzi, co żebyś właśnie postarał się dotrzeć do spowiedzi. Panu Bogu nie tyle chodzi o to, żebyś nie grzeszył, co żebyś dał z siebie to, co możesz, żeby nie upaść, a jak upadniesz, żebyś dał z siebie to, co możesz, żeby wstać. Czasami są nasze znikome siły i uczymy się pokory. No właśnie, pokory, wtedy, gdy jesteśmy bezsilni. Pokora między innymi polega na tym, że nie liczymy na wyniki i efekty. I dopowiem bardzo ważną rzecz. Najlepsze wyniki i najlepsze efekty w Twoim życiu czegokolwiek przyjdą wtedy, gdy nie będziesz liczył na wyniki i efekt, tylko po prostu zaczniesz się starać. Jak przed Tobą będzie tysiąc kilometrów wędrówki pieszej, to Ty zamiast myśleć, o jak to długo, ile to dni zajmie, nie dam rady, a co z bąblami, z pęcherzami, czymkolwiek takim, tylko po prostu zaczniesz yy, stawiać kroki. Pierwszy, drugi, trzeci. Tyle, ile dasz radę. Najlepsze efekty osiągniesz wtedy, razem z Bogiem, dzięki łasce Bożej, gdy oddasz Bogu wyniki Twojego działania. I jasne, my lubimy mieć coś w ręku, cieszyć się i być zadowolonym z tego, że podjąłem się jakiegoś dzieła i są efekty. Zainwestowałem w coś, oj, mogę się cieszyć z owoców tej inwestycji. Zostawić Panu Bogu y, wyniki i efekty naszej pracy to wielka pokora, bardzo potrzebna, do czego Was teraz zachęcam, bo Pan Bóg patrzy na Twoje serce. Najważniejsze jest dla Niego to, co niewidoczne dla oczu. I Bóg Cię wybiera, chociaż po ludzku patrząc może się nie nadajesz. Właśnie dlatego, że się nie nadajesz, właśnie dlatego się nadajesz, bo w oczach Bożych taki jesteś. Yy, ważne, żebyś był plastyczny w rękach Boga, a z Nim osiągniesz bardzo wiele i piękne wyniki czekają Ciebie. Tylko z pokorą nie licz na wyniki, ale na trud i staranie, by iść w dobrym kierunku. Błogosławię Cię na trud pokory. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Drodzy, jak osiągnąć najwięcej? To dzisiaj było. Jeżeli chcesz więcej podpowiedzi, e, które mogą Cię ubogacić, zapraszam Cię do subskrypcji kanału, do zerknięcia w to, co tutaj za chwilę się wyświetli, inne propozycje i zapraszam Cię na modlitwę o dwudziestej trzydzieści, o piętnastej codziennie na żywo na tym kanale. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.